Chciałabym złożyć skargę. Kobieta nie może pracować w takich warunkach.
He, coś nie tak?
Wiesz, cały dzień muszę sprzątać po tych cholernych animatorach, czyli robić im pranie, nie wspominając o tym, że są jedynymi osobami, których stać na spodnie, wchodzą do żeńskiej przebieralni, oraz sikają do głównego zbiornika z jedzeniem i do wiadra od mopowania. Uj.
Są po prostu ciekawi i szukają inspiracji.
Sikali do głównego zbiornika z jedzeniem.
Są po prostu ciekawi i szukają inspiracji.
Nie no kurwa, ja tu nie wytrzymam!
Posłuchaj, to są animatorzy. Potrafią rysować gołe laski i nic więcej. Bez tej umiejętności są kompletnie bezużyteczni. To napalone zniewieściałe zwierzęta, które nie mają życia. Prawdopodobnie większość z nich to prawiczki, którzy tylko marzą o tym, żeby takie lolitki jak my zrobiły im dobrze na achterdecku. Ich egzystencja jest krucha, więc zaliczają się do gatunków średnio zagrożonych.
Myślałem, że walczymy z kosmitami.
Tak, ale tylko w stringach.
Nie rozumiem, to jest chyba jakaś propaganda. Myślałem, że jesteśmy w wojsku, a nie w burdelu. Powinniśmy walczyć o naszą ojczyznę, a nie zachowywać się jak
<laughs> No to mamy problem.
Przepraszamy za nieodpowiednio niską ilość scen z majtkami. Odpowiedzialnych wywaliliśmy z pracy, ale zatrudniliśmy nowych.
I can see your underwear from down here. I can see your underwear from down here. I'm not even gonna lie, baby, this I can't deny. I can see your underwear.
No kurwa!